W zimowy poranek 1847 roku, w małej wiosce Dolne Świerki koło Krakowa, mieszkańcy zauważyli coś dziwnego. Z komina domu rodziny Falling nie wydobywał się dym. Dom, w którym mieszkało 14 osób, wydawał się martwy. Kiedy sąsiedzi zapukali do drzwi, odpowiedziała im cisza tak głęboka, że aż bolała uszy. To, co znaleźli po sforsowaniu drzwi, stało się legendą, która do dziś budzi grozę w okolicznych wioskach. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz, z jakiego miasta nas słuchasz. Połowa XIX wieku to dla Galicji okres głębokiej niepewności. Po trzecim rozbiorze Polski region ten znajdował się pod panowaniem austriackim, a lokalne społeczności musiały radzić sobie z nowymi prawami, biurokratyczną kontrolą i rosnącą ingerencją władz w życie prywatne. W tym chaosie administracyjnym wiele spraw mogło umknąć uwagi urzędników, szczególnie w odległych wioskach, gdzie tradycyjne porządki społeczne wciąż miały większą siłę niż pisane prawo. Dolne Świerki leżały w dolinie otoczonej gęstymi lasami sosnowymi, około 20 kilometrów od Krakowa. Wioska liczyła zaledwie 30 rodzin, większość utrzymywała się z rolnictwa i drobnej hodowli. Centrum społeczności stanowiła drewniana kaplica pod wezwaniem Świętego Marcina, gdzie co niedzielę odprawiano mszę świętą, a ksiądz Tomasz Węgrzyn prowadził księgi metrykalne oraz sprawował opiekę duchową nad mieszkańcami. Andrzej i Katarzyna Falling przybyli do Dolne Świerki w 1831 roku, tuż po upadku powstania listopadowego. Przedstawili się jako małżeństwo z okolic Warszawy, które straciło wszystko podczas represji carskich i szuka nowego miejsca na życie. Andrzej, mężczyzna po czterdziestce, o ascetycznej twarzy i przenikliwych szarych oczach, szybko zdobył zaufanie mieszkańców. Był wykształcony, potrafił czytać i pisać, znał łacinę i często pomagał księdzu Węgrzynowi w prowadzeniu dokumentacji parafialnej. Katarzyna, jego żona, była kobietą małomówną i pobożną. Spędzała długie godziny na modlitwie w kaplicy, a jej blade, wychudłe rysy twarzy nadawały jej wygląd prawie świętej. Mieszkańcy szybko przyzwyczaili się do widoku tej pary, zawsze razem, zawsze poważni, jakby nieustannie zanurzeni w kontemplacji religijnej. Na początku małżeństwo mieszkało samo w małym drewnianym domu na skraju wioski. Andrzej pracował jako pisarz i tłumacz dla lokalnych urzędników austriackich, a Katarzyna zajmowała się gospodarstwem domowym. Wydawali się spokojni i szczęśliwi, choć sąsiedzi zauważali, że nigdy nie mieli własnych dzieci. Gdy ktoś delikatnie poruszał ten temat, Katarzyna tylko się uśmiechała smutno i mówiła, że Pan Bóg ma swoje plany dla każdego z nas.
Wszystko zmieniło się w 1834 roku, kiedy Follingowie wzięli pod opiekę swoje pierwsze adoptowane dziecko. Był to siedmioletni chłopiec o imieniu Józef, którego rodzice podobno zmarli na cholerę w Krakowie. Andrzej wyjaśnił sąsiadom, że chłopiec trafił do nich przez sieć charytatywną prowadzoną przez klasztor Franciszkanów. Nikt nie kwestionował tej historii. W tamtych czasach epidemie były częste, a działalność charytatywna klasztorów była powszechnie znana. Józef był dzieckiem spokojnym i posłusznym. Rzadko się odzywał, a gdy już to robił, mówił cicho i z namysłem. Mieszkańcy wioski szybko go polubili, szczególnie że chłopiec okazał się bardzo pilny w nauce i pomocny w codziennych obowiązkach. Andrzej uczył go czytania i pisania, a Katarzyna modlitwy i prac domowych. Rok później dołączyła do nich 9-letnia Agnieszka, również sierota z Krakowa. Potem, w odstępach około roku, przybywały kolejne dzieci. Każde miało podobną historię. Rodzice zmarli na chorobę, dziecko zostało przekazane przez klasztor lub organizację charytatywną, Follingowie zgodzili się je zaadoptować z powodu swojej głębokiej pobożności i chęci niesienia pomocy potrzebującym. Do 1845 roku w domu Follingów mieszkało już 12 adoptowanych dzieci w wieku od 5 do 18 lat. Wszystkie były spokojne, grzeczne i niezwykle zdyscyplinowane. Nigdy nie sprawiały problemów, nie kłóciły się między sobą, nie hałasowały. Chodziły do kaplicy na każdą mszę, modliły się przed posiłkami i na dobranoc, a starsze opiekowały się młodszymi z niemal rodzicielską troską. Mieszkańcy wioski początkowo byli pod wrażeniem tego, jak dobrze Follingowie radzili sobie z tak liczną rodziną. Dom zawsze był czysty i uporządkowany, dzieci zawsze były odpowiednio ubrane i nakarmione. Andrzej kontynuował pracę dla austriackich urzędników, a jego zarobki, choć skromne, wydawały się wystarczające na utrzymanie całej rodziny. Jednak z czasem niektórzy zaczęli dostrzegać dziwności. Dzieci prawie nigdy nie opuszczały posesji Follingów bez dozoru dorosłych. Nie bawiły się z rówieśnikami z wioski, nie uczęszczały do wspólnych zabaw czy świąt. Gdy ktoś próbował nawiązać rozmowę z którymś z adoptowanych dzieci, odpowiadały zwykle jednym słowem lub po prostu milczały, spoglądając niespokojnie w stronę domu. Pierwszą osobą, która zaczęła wyrażać obawy, była Agata Kowalska, żona miejscowego kowala. Mieszkała niedaleko Follingów i często widziała rodzinę przez okno swojej kuchni. Zauważyła, że dzieci nigdy nie śmiały się głośno, nigdy nie biegały po podwórku, nigdy nie robiły hałasu. Były jak małe duchy, które poruszały się cicho i sprawnie, wykonując swoje obowiązki. Co więcej, Agata nigdy nie widziała, żeby któreś z dzieci jadło przy wspólnym stole. Gdy zaglądała przez okno podczas posiłków, widziała tylko Andrzeja i Katarzynę siedzących przy stole, podczas gdy dzieci stały wzdłuż ścian, jakby czekały na pozwolenie. Czasami widziała, jak Katarzyna kładła jedzenie na podłodze, a dzieci klękały wokół i jadły w milczeniu. Kiedy Agata podzieliła się swoimi obserwacjami z innymi mieszkańcami, usłyszała jeszcze dziwniejsze historie. Marta Nowak, która mieszkała po drugiej stronie ulicy, opowiedziała, że w nocy często słyszała dźwięki przypominające śpiew gregoriański dochodzący z domu Follingów. Śpiew trwał czasami do świtu, a jego melodia była tak żałosna, że aż ciarki przechodziły po plecach. Największe podejrzenia zaczął żywić ksiądz Tomasz Węgrzyn. Jako duchowny odpowiedzialny za prowadzenie ksiąg metrykalnych, powinien był rejestrować wszystkie urodzenia, śmierci i adopcje w parafii. Tymczasem Andrzej Falyń nigdy nie zgłosił się z dokumentacją żadnego z adoptowanych dzieci. Gdy ksiądz zapytał o to Andrzeja, ten wyjaśnił, że wszystkie formalności zostały załatwione w Krakowie, a dokumenty adopcyjne znajdują się w aktach klasztoru Franciszkanów. Obiecał, że przyniesie kopię, ale minęły miesiące, a dokumentów nie było. Gdy ksiądz ponownie poruszył ten temat, Andrzej odpowiedział, że akta zostały zniszczone podczas pożaru w klasztorze, ale że adopcje były w pełni legalne. Ksiądz Węgrzyn zaczął prowadzić własne, nieformalne śledztwo. Napisał list do klasztoru Franciszkanów w Krakowie, pytając o rodzinę Falyń i adopcję dzieci. Odpowiedź, która przyszła po 2 miesiącach, była niepokojąca. Żaden z Franciszkanów nie słyszał o rodzinie Falyń, a klasztor nie prowadził żadnych działań adopcyjnych w ostatnich latach. Uzbrojony w tę wiedzę, ksiądz Węgrzyn postanowił skonfrontować się z Andrzejem. Wybrał się do domu Follingów pewnego październikowego wieczoru w 1846 roku. Zastał całą rodzinę klęczącą w salonie, śpiewającą łacińskie pieśni religijne. Scena była tak intensywna i niecodzienna, że ksiądz na chwilę stracił rezon. Dzieci klęczały w dwóch rzędach, twarzami zwrócone ku obrazowi ukrzyżowanego wiszącemu na ścianie. Ich głosy były słabe, ale śpiew był idealnie zesynchronizowany. Andrzej i Katarzyna stali za dziećmi, również śpiewając, ale ich oczy były zamknięte, a na twarzach malowała się ekstaza granicząca z obłędem. Gdy ksiądz wszedł, śpiew ustał natychmiast. Wszystkie dzieci odwróciły się w jego stronę, ale żadne się nie odezwało. Andrzej podszedł do księdza z uśmiechem, ale w jego oczach było coś niepokojącego, jakby świadomość, że został przyłapany na czymś zakazanym. Ksiądz zapytał o dokumenty adopcyjne, ale Andrzej zaczął mówić o tym, jak trudno jest wychowywać dzieci w duchu prawdziwej pobożności, jak współczesny świat jest pełen pokus i grzechu. Mówił długo i płynnie, ale nie odpowiedział na żadne konkretne pytanie. Gdy ksiądz ponownie zapytał o dokumenty, Andrzej nagle się zdenerwował i poprosił go, żeby opuścił dom.
Kilka dni po wizycie księdza, mieszkańcy wioski zauważyli, że jeden z adoptowanych chłopców, 16-letni Stanisław, już nie pokazuje się na zewnątrz. Gdy ktoś zapytał Andrzeja, gdzie jest chłopiec, ten odpowiedział, że Stanisław zachorował i musi leżeć w łóżku. Tygodnie mijały, a Stanisława nadal nie było widać. Agata Kowalska zaczęła obserwować dom jeszcze bardziej uważnie i zauważyła, że wieczorami przy stole siada już tylko 11 dzieci. Gdy podzieliła się tą obserwacją z mężem, ten stwierdził, że może chłopiec rzeczywiście jest chory, ale Agata nie mogła się pozbyć niepokoju. Zimą 1846 roku, podczas szczególnie mroźnej nocy, Agata usłyszała dźwięki kopania dochodzące z podwórka Follingów. Wyglądając przez okno, w świetle księżyca zobaczyła Andrzeja z łopatą w ręku, kopującego dziurę w zamarzniętej ziemi za stodołą. Kopał przez kilka godzin, a potem wniósł do domu coś, co wyglądało jak duża, ciężka skrzynia. Wiosną 1847 roku ksiądz Węgrzyn postanowił napisać list do austriackich władz w Krakowie, informując o podejrzeniach dotyczących rodziny Falling. Jednakże zanim zdążył wysłać list, wydarzyło się coś, co całkowicie zmieniło sytuację. Jednego marcowego poranka najmłodsza z adoptowanych dziewczynek, 5-letnia Zofia, przybiegła do domu Agaty Kowalskiej. Dziecko było wystraszone, płakało i powtarzało w kółko: pani Katarzyna nie oddycha, pan Andrzej nie oddycha. Gdy Agata zapytała o pozostałe dzieci, Zofia tylko potrząsała głową i mówiła: wszyscy śpią, wszyscy śpią. Agata natychmiast zawiadomiła męża i kilku sąsiadów. Grupa mężczyzn udała się do domu Follingów, gdzie zastała drzwi na klucz. Gdy sforsowali wejście, ich oczom ukazał się widok, który na zawsze pozostał w ich pamięci. W salonie leżały ciała Andrzeja i Katarzyny Falling. Oboje wyglądali, jakby zmarli w czasie snu, żadnych śladów przemocy, żadnych ran. Na stole stały dwa kieliszki i butelka po jakimś płynie o migdałowym zapachu. Obok butelki leżała kartka z napisem: nie mogliśmy dłużej żyć z tym ciężarem. Niech Pan Bóg przebaczy nam to, co robiliśmy. Dzieci znajdziecie w piwnicy. Mężczyźni zeszli do piwnicy i odkryli prawdę, która przewyższała ich najgorsze obawy. W piwnicy, w drewnianych skrzyniach, znajdowały się szczątki 11 dzieci. Niektóre były świeże, inne już w stanie rozkładu. Wszystkie nosiły ślady głodu i zaniedbania, a także dziwne, regularne nacięcia na rękach i nogach. Na ścianie piwnicy wisiał duży krzyż, a pod nim stał drewniany stół przypominający ołtarz. Na stole leżały noże, metalowe kubki i dziwne, ręcznie pisane notatki w języku łacińskim. Gdy później ksiądz Węgrzyn przetłumaczył te notatki, okazało się, że zawierały opisy rytualnych ofiar składanych dla oczyszczenia dusz z grzechu pierworodnego.
W pokoju Andrzeja znaleziono jeszcze bardziej przerażające dowody. W drewnianej skrzyni ukryte były dokumenty, które ujawniały prawdziwą naturę działalności Follingów. Andrzej prowadził szczegółowe notatki o każdym z adoptowanych dzieci, ale nie były to zwykłe notatki rodzicielskie. Dokumenty zawierały informacje o tym, skąd wzięli każde dziecko. Żadne z nich nie pochodziło z klasztoru czy organizacji charytatywnej. Większość była dziećmi z bardzo ubogich rodzin, które Andrzej przekonał, że oddając mu dziecko, zapewnią mu lepszą przyszłość. Niektóre były sierotami, które po prostu porwał z ulic Krakowa. Wszystkie łączyło to, że nie miały żadnych dokumentów tożsamości i nikt nie zgłosiłby ich zaginięcia. Najstraszniejszym odkryciem był dziennik Katarzyny, w którym opisywała swoje wizje i objawienia. Wierzyła, że została wybrana przez Boga do ratowania niewiniątek przed grzechem tego świata. Według jej przekonań, zabijając dzieci w stanie czystości duchowej, po intensywnych modlitwach i oczyszczeniu, wysyłała ich dusze wprost do nieba. Dalsze śledztwo ujawniło, że Follingowie przez lata prowadzili przerażające rytuały. Dzieci były trzymane w piwnicy, gdzie przechodziły duchowe przygotowanie do śmierci. Andrzej i Katarzyna wierzyli, że poprzez głodzenie, modlitwy i regularne ofiary krwi, czyli cięcia na rękach i nogach, mogą oczyścić dusze dzieci z grzechu pierworodnego. Rytuały odbywały się w pełni księżyca, gdy Follingowie zabijali jedno z dzieci przez uduszenie, a następnie składali ciało w specjalnie przygotowanej skrzyni. Krew z cięć zbierali w metalowych kubkach i używali jej do namaszczania pozostałych dzieci, wierząc, że w ten sposób przygotowują je do świętej śmierci. Mała Zofia, która jako jedyna przeżyła, bo była najnowszym nabytkiem i nie została jeszcze włączona w rytuały, opowiedziała później, że dzieci wiedziały o swoim losie. Starsze opiekowały się młodszymi, próbując je chronić tak długo, jak to możliwe, ale wszyscy wiedzieli, że pewnego dnia też przyjdzie ich kolej. Odkrycie prawdy o rodzinie Fallen wstrząsnęło nie tylko mieszkańcami Dolne Świerki, ale całą okolicą. Ludzie nie mogli uwierzyć, że przez ponad dekadę żyli obok tak przerażającej zbrodni. Wielu z nich oskarżało siebie o to, że nie zareagowali wcześniej na niepokojące sygnały. Ksiądz Węgrzyn, który najbardziej się starał interweniować, popadł w głęboką depresję. Czuł się odpowiedzialny za śmierć dzieci, wiedząc, że gdyby działał zdecydowanie wcześniej, być może udałoby się je uratować. Przez wiele miesięcy nie mógł odprawiać mszy, a gdy w końcu wrócił do pełnienia obowiązków, często płakał podczas kazań. Mieszkańcy wioski zaczęli kwestionować własne przekonania religijne. Jeśli ludzie tak pobożni jak Follingowie, którzy spędzali całe dni na modlitwach i znali łacinę lepiej niż ksiądz, mogli popełnić tak potworne zbrodnie, to gdzie była granica między prawdziwą wiarą a obłędem? Austriackie władze wszczęły oficjalne śledztwo, ale ponieważ główni sprawcy nie żyli, sprawa szybko została zamknięta. Uznano, że Andrzej i Katarzyna Fallen popełnili samobójstwo, nie mogąc znieść ciężaru swojej winy.
Małą Zofię oddano do klasztoru Urszulanek w Krakowie, ale dziecko nigdy nie wróciło do pełnej normalności. Przez resztę życia miała koszmary i odmawiała jedzenia mięsa, twierdząc, że wszystko ma smak krwi. Podczas śledztwa odkryto także, że Andrzej używał swojej pozycji pisarza do fałszowania dokumentów. Niektóre z dzieci, które zabił, były oficjalnie zarejestrowane jako zmarłe z przyczyn naturalnych w różnych wioskach, co pozwalało mu uniknąć podejrzeń przez lata. Dom Follingów został spalony z polecenia władz, ale mieszkańcy wioski przez lata unikali tego miejsca. Mówili, że w nocy słychać tam płacz dzieci i że ziemia na dawnym podwórku nigdy nie zamarza, nawet w najsroższą zimę. Jeśli ta historia wywołuje ciarki, zostaw like i udostępnij to wideo komuś, kto lubi mroczne tajemnice. Historia rodziny Faleń stała się jedną z najciemniejszych legend Małopolski. Przez dziesięciolecia opowiadano ją szeptem w długie zimowe wieczory, przestrzegając młodych matek przed zbyt łatwym zaufaniem obcym, którzy oferują pomoc w wychowaniu dzieci. Dokumenty dotyczące sprawy Follingów zostały umieszczone w archiwach austriackich, ale wiele z nich zaginęło podczas I wojny światowej. Jedynym świadectwem tej tragedii pozostały wspomnienia mieszkańców Dolne Świerki i krótka notatka w księdze parafialnej, gdzie ksiądz Węgrzyn zapisał: roku pańskiego 1847 roku, miesiąca marca, odkryto w domu Andrzeja i Katarzyny Faleń ciała 11 niewinnych dzieci. Niech Pan Bóg przebaczy nam wszystkim, że nie potrafiliśmy ich uratować. Mała Zofia, jedyna ocalała, została siostrą Urszulanką i do końca życia przeprowadzała nocne czuwania modlitewne w intencji dzieci, które nie miały szansy dorosnąć. Mówiła, że w snach nadal słyszy ich głosy, śpiewające te same łacińskie pieśni, które słyszała w domu Follingów. Czy wszystkie szczegóły tej historii są prawdziwe? Czy faktycznie w małej galicyjskiej wiosce doszło do tak przerażających zbrodni? Mieszkańcy Dolne Świerki nigdy nie wątpili w prawdziwość tych wydarzeń. Dla nich historia rodziny Faleń była ostrzeżeniem, że największe zło może skrywać się pod maską pobożności i że czasami nasze największe strachy stają się rzeczywistością. Co myślisz o tej historii? Czy wszystko zostało ujawnione? Zostaw komentarz poniżej. Dziś, prawie 200 lat później, w miejscu, gdzie stał dom Follingów, rośnie gęsty las. Starsi mieszkańcy okolicznych wsi nadal mówią, że nie warto tam chodzić po zmroku, bo można usłyszeć płacz dzieci, które nigdy nie miały szansy na prawdziwe dzieciństwo. A może to tylko wiatr w koronach drzew gra melodię, która przypomina dawne łacińskie pieśni.